Po pierwsze realizm. Wiem, że nie jest łatwo być szczęśliwym i że nie każda droga życia prowadzi do szczęścia. A teraz od strony pozytywnej, kiedy już wiem, że trzeba o szczęście zawalczyć, to warunkami szczęścia jest, no, krótko mówiąc, miłość. To, że kocham i że przyjmuję miłość od, i od Boga, i od Bożych ludzi. Dawniej mówiłem, jeszcze byłem mało doświadczony, chcesz być szczęśliwy, to kochaj. A teraz mówię dużo więcej. Chcesz być szczęśliwy, to oczywiście kochaj, ale najpierw przyjmuj miłość od Boga, od rodziców, od rodzeństwa, od żony, męża, w zależności od tego, w jakim jesteś stanie życiowym. Więc przyjmuj miłość od Boga i od Bożych ludzi. Dziękuj za tą miłość. To, to ich bardzo cieszy, a ty się karmisz tą miłością jeszcze bardziej, bo jesteś wdzięczny. Po drugie, kochaj, ale kochaj nie tylko ofiarnie, bo nie ma miłości wygodnej, ale, ale też kochaj mądrze, czyli jeżeli kogoś kochasz, kto jest szlachetny, to wspieraj, jeśli ktoś błądzi, to upominaj z miłością, a jeżeli ktoś się próbuje krzywdzić, to się broń. Bez wycofania miłości, bez zemsty, nie daj Boże, ale się broń, żeby ten krzywdziciel nie był jeszcze większym krzywdzicielem. Więc wtedy kocha się krzywdziciela, broniąc go przed nim samym, przed jego kryzysem. Więc kochaj wszystkich, ale każdego inaczej, okazuj miłość do każdego inaczej będą się kochać, w zależności od jego postępowania czy jej. I po trzecie, do serca i do domu wpuszczaj tylko tych, którzy też kochają. Czyli jeżeli ktoś jest w kryzysie, nie kocha, nie ma zamiaru kochać, jest agresorem, to też kochaj i módl się za tą osobę i możesz też rozmawiać, ale nie wpuszczasz do domu i do serca. Nie wiążesz się na przykład małżeństwem, nie daj Boże, bo zresztą byłoby nieważne takie małżeństwo z kimś niezdolnym do miłości w tej fazie życia. Więc przyjmuję miłość od Boga i od Bożych ludzi z wielką radością, wzruszeniem. Sam staram się coraz bardziej kochać ofiarnie i mądrze. Kocham wszystkich ludzi, ale do domu i do serca wpuszczam tylko tych, którzy te, też kochają. To jest najprostsza recepta na szczęście.